Jo, cześć, siemano, z tej strony Wilgu, witam was na kanale. Widzę, że ostatnio materiał ładnie się przyjął na kanał, dlatego dziś chciałbym wam przekazać parę ciekawostek o naszej starej Złotej Piątce oraz o całej organizacji Virtus Pro. Ale zanim przejdziemy do odcinka, wyświetla wam się teraz na ekranie osoba, do której leci 10 kapsuł, odezwij się do mnie na Discordzie bądź drogą mailową. Widzę, że bardzo dużo osób by chciało takie kapsułki, dlatego w dzisiejszym odcinku macie do zgarnięcia aż 15 kapsuł. Zasady oczywiście są proste, subik, łapeczka oraz jakiś komentarz. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Virtus Pro, czyli rosyjska organizacja, została utworzona w 2003 roku, dokładnie w Moskwie. Aktualnie WP posiada 4 dywizje, czyli z CS-a, Doty 2, Paladinsów oraz Fortnite'a. Chciałbym tylko dopowiedzieć, że są to dane z 2018 roku, także mogą się coś pozmieniać. Przejdźmy sobie teraz do naszej starej, dobrej Złotej Piątki. W skład Złotej Piątki wchodzili tacy zawodnicy jak Pasha, TaZ, Neo, Biały, Snax oraz Michu. Dużo osób nie wie, ale ci chłopacy prowadzili własny skład o nazwie Again, wygrywając jeden z ważniejszych turniejów tej drużyny. Na ekranie wyświetla wam się krótka przebitka z tego turnieju.
Tylko jedna runda, słuchajcie, i będziemy mistrzem StarLaddera sezonu 8. Co się dzieje? Biały jest po prostu nieprawdopodobny. Sis tutaj napisał troll do Białego, no bo chyba tak można nazwać ten jego występ w tym meczu. Przecież minęły 23 rundy, a Biały ma 30 fragów i jeszcze dołożył do tego 5 asyst, 9 gwiazdek. One Man Army. Biały na niuku, to chyba jego ulubiona mapa, bo to, co robi Biały, to jest naprawdę coś nieprawdopodobnego. Czy drużyna Navi będzie w stanie jeszcze coś zrobić, czy już chyba się tutaj poddaje? Zobaczcie, wszedł do wiatrołapu Zeus, no i tym razem Biały trafiony, ale TaZ szybko nam tą rundę wyrównał. Zobaczmy, Taza jest frag, mamy 4 na 3, tylko 3 rywali do pokonania. Seized, Guardian i Edward, czy to już jest koniec? Zobaczmy, Snax z autokampą, czy będzie jeszcze jeden? No tutaj uciekł, nie chciał się z nim strzelać, tutaj chyba Edward. No i zobaczmy, mamy 4 na 2, tylko Guardian i Edward przy życiu, czy to będzie koniec? Edward cały czas walczy, cały czas próbuje wychylić, Pasha sprawdził dwór na katłoku, tylko Edward trafiony, Guardian przez Taza, no i zobaczmy, co zrobi Edward. Jest na żółtym, schodzi coraz niżej, jest trafiony, 62 HP po tym jak spadł. Dobry tutaj Nate, ale uciekł od niego Edward, zobaczmy, jedna pestka wystarczyło na Snaxa. Czy tutaj poradzi sobie Edward w tej sytuacji 1 na 3, wchodzi na plecy Neo, oni wiedzą, że już są bardzo blisko, koniec, to już jest koniec, słuchajcie, 16-8 wygrywa drużyna EGN, wygrywa turniej, to jest pierwszy turniej wygrany przez tą ekipę na platformie CSA Global Offensive, to jest coś nieprawdopodobnego, byliśmy świadkami historycznego wydarzenia drużyny EGN w takim składzie, naprawdę fenomenalny mecz naszych zawodników, udało się wygrać po wygraniu 3-1 w mapach, coś nieprawdopodobnego, możemy się teraz cieszyć, możemy świętować, nawet narzeczona tutaj pokazuje palec w górze, także zadowolona też ze zwycięstwa Polaków. Naprawdę fenomenalne spotkanie, fenomenalny nuke w wykonaniu naszych zawodników. Myślę, że tutaj wszyscy już się spodziewali po tym świetnie zagranym Terro, gdzie wygrali 7 rund, że tu musimy wygrać i bez straty rundy po stronie CT na nuke'u. No znakomicie, naprawdę to się mogło podobać. Fenomenalny wynik i oczywiście nasi zawodnicy triumfują.
Kolejną ciekawostką jest to, że Virtusi w 2014 roku wygrali jeden z największych turniejów e-sportowych na świecie, a był nim Iem Katowice 2014. Również na ekranie wyświetla wam się przebitka z wygranej, jakby ktoś jej nie widział. Ale to nie koniec, ponieważ Virtusi oprócz IEM-u wygrali jeszcze DreamHacka w Las Vegas. No i to już by było na tyle w tym odcinku. W komentarzach możecie pisać, o czym mam nagrać następny odcinek. Również zapraszam was na stronę GrynaPlus, link macie oczywiście w opisie. No i ja się z wami żegnam, cześć!